Witam Państwa serdecznie w Imperium Kobiet. Niewiele ponad pięć procent pilotów linii lotniczych na całym świecie to kobiety. Czy latanie to dobry pomysł na rozwijanie pasji wśród kobiet? Czy w Płocku mamy kobiety, które latają? Mamy. Mamy nawet akrobatki lotnicze. Dzisiaj mamy to szczęście, że w Imperium Kobiet udało nam się zaprosić młodą, piękną, odważną panią pilot Małgosię Leśniewską. Witam Cię, Małgosiu.
Witam również.
Skąd pomysł na taką pasję?
Generalnie to <laughs> dosyć trudne pytanie, ze względu na to, iż jestem pierwsza w swojej rodzinie, która mm, zaczęła latać i która interesuje się mm, lotnictwem. Zaczęło się dosyć niewinnie, ponieważ e, wybrałam się z mamą tutaj do Płocka e, na pokazy lotnicze i moja mama wykupiła mi lot zapoznawczy. Po tym locie stwierdziłam, że to jest to, co bym chciała robić i tak bardzo wciągnęłam się w samą ideę latania, że zainteresowałam się kursem, najpierw na samoloty i później na szybowce. Generalnie moje życie zmieniło się wtedy diametralnie, bo w tym okresie byłam mm, uczniem szkoły muzycznej w klasie akordeonu i generalnie miałam taki pomysł, żeby zostać muzykiem zawodowym. Więc tak naprawdę po tym locie stwierdziłam jednak, że znalazłam taką pasję, która może przerodzić się w zawód, który potem będę kochać.
Czyli tak naprawdę po tym pierwszym locie już poczułaś, że to jest właśnie to, co chciałabyś rozwijać.
Tak. Mhm. Dokładnie, do tego stopnia, że właśnie zmieniłam diametralnie swoje życie. Ehm, przestałam myśleć o tym, żeby zostać muzykiem zawodowym i teraz dążę do tego, żeby, żeby właśnie zostać pilotem, pilotem w linii.
W jakim wieku miałaś te pierwsze doświadczenia, kiedy mogłaś lecieć?
Mhm. Kiedy mogłam lecieć? Ten swój lot zapoznawczy zrobiłam w wieku szesnastu lat, aczkolwiek licencję samolotową odebrałam w wieku siedemnastu lat, czyli notabene wcześniej niż miałam prawo jazdy. Ehm, I generalnie tak to wygląda, że pierwszy lot i generalnie licencję tą pierwszą, czyli pilota turystycznego, można odebrać już w wieku siedemnastu lat. Natomiast z szybowcami można, można zacząć w wieku szesnastu, więc tak naprawdę młodzież już, e, dzieci jeszcze mogą, mogą latać.
Czyli rozumiem, że po tym pierwszym razie nie czułaś lęku, strachu, tylko chęć, chęć drążenia.
Mhm. Nie, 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 tylko, tylko ogromną chęć i poczułam, że, że to jest to, z, z czym jestem tak naprawdę, z czym chciałabym być związana i to sprawia mi ogromną radość i jest bardzo uzależniające i nie wyobrażam sobie innej drogi dla siebie. Więc co moja mama na to?
A co twoja mama na to?
Moja mama, moja mama mnie wspiera bardzo, <laughs> chociaż czasami się boi. E, wiadomo, jak to rodzic, aczkolwiek jest bardzo wspierająca tutaj i, i, i zawsze stoi po prostu za mną. I uważa też, uważamy, że jeżeli decyduję się na coś, na, zdecydowałam się na to, żeby latać, to teraz konsekwentnie powinnam do tego dążyć i to jest moja decyzja, więc
Co robisz na co dzień?
na co dzień. Jestem teraz w klasie maturalnej, więc przygotowuję się do matury, a po zajęciach latam. <laughs> I też trochę sobie dorabiam, bo latanie jest dosyć, dosyć kosztowne. Generalnie poza lataniem interesuję się właśnie też muzyką. E, gram na fortepianie i akordeonie. Interesuję się też językami. E, no i biorę udział w jakichś e, wydarzeniach w mojej szkole, więc jest cały, cały czas aktywnie.
Czyli cały czas aktywnie. Czy codziennie latasz?
Teraz tak, znaczy jak pogody pozwalają, to staram się latać dosyć, dość często. Teraz jestem w trakcie robienia mm, szkolenia do akrobacji samolotowej na linię pięćset dwadzieścia sześć, który w sumie możemy obejrzeć tutaj za mną. E, to jest ten czerwony samolot, dolnopłat. E, więc to jest też bardzo wymagające i absorbuje, e, wymaga dużej ilości czasu, mm, zaangażowania też na ziemi, więc to tak naprawdę latanie nie polega tylko na tym, że wsiadamy do samolotu i spędzamy czas w powietrzu, tylko to też jest przygotowanie na ziemi odpowiednio przed lotem, które też wiadomo, że pochłania jakiś tam czas, no i generalnie trzeba też na to się nauczyć, tak? Najpierw jest teoria, a dopiero później możemy zasiąść za sterami i, i próbować czegoś w powietrzu.
Mhm. A czy mówiłaś, że chciałabyś, aspirujesz do tego, żeby zostać pilotem rejsowym?
Tak.
E, jak daleka jest droga od momentu tego, kiedy cię to zainspirowało, do finału?
Tak, generalnie to też jest skomplikowane, ponieważ aktualnie posiadam licencję pilota turystycznego. To jest pierwsza licencja, którą można mieć na samoloty i ona uprawnia do tego, żeby latać na właśnie takich małych hmm, samolotach, na przykład Cessna sto pięćdziesiąt dwa. To jest mój samolot, na którym robiłam szkolenie i na którym obecnie buduję nalot. I generalnie ta licencja uprawnia do tego, żeby wykonywać czynności jako pilot, dowódca, nie pobierając za to wynagrodzenia. Następną licencją jest licencja pilota zawodowego i dzięki niej potem możemy już pracować w zawodzie pilota, czyli zarabiać no to pieniądze, tak?
Mhm.
Aczkolwiek jeżeli chcemy dostać się do linii, to musimy zrobić e, mm, licencję pilota liniowego i wtedy jesteśmy w stanie aplikować do tej linii, aczkolwiek e, to są tylko licencje. Pomiędzy licencjami są też niektóre uprawnienia, na przykład do lotów w nocy. Ja uprawnienie do lotów w nocy, nocy robiłam na lotnisku w Modlinie.
Czyli już też możesz latać w nocy.
Mogę latać w nocy, tak.
E, oczywiście trzeba zrobić jeszcze angielski lotniczy. E, są też licencje na wielosilniki, na latanie według przyrządów, symulatory.
Czyli jak dużo czasu potrzebujesz, żeby sfinalizować swój plan?
Jak dużo czasu? Mhm. To zależy tak naprawdę indywidualnie, jak szybko dana jednostka te wszystkie licencje i uprawnienia zdobędzie, ale można prognozować, że tak można przyjąć trzy lata.
Jak dużo czasu Ci potrzeba od mhm. dzisiaj do sfinalizowania swojego planu, żeby zasiąść do y, samolotu rejsowego za stery?
Mhm. Mam nadzieję, że tak trzy cztery lata w moim przypadku, jak wszystko pójdzie zgodnie z planem. Aczkolwiek tutaj, jeżeli chodzi o samo dostanie się do linii, o samą aplikację, tak, do linii, to można, to są dwie drogi. Jedna to jest poprzez zrobienie mm, poszczególnych uprawnień licencji w ośrodkach szkolenia, a druga to są studia lotnicze, które trwają tak w zależności od specjalizacji cztery pięć lat. Więc generalnie można prognozować, że w takim okresie czasu zdobędzie się te wszystkie licencje, uprawnienia i też nalot, ponieważ oprócz właśnie uprawnień do aplikacji liczy się też nalot spędzony w powietrzu.
Mhm. Czyli e, oprócz tego, że te wszystkie szczeble, kursy, certyfikaty, to jeszcze warto by było studia.
Mhm.
Czy to można równolegle?
Ehm, tak. Można równolegle, aczkolwiek robiąc na przykład em, szkolenie w ośrodkach szkolenia, tak? Nie trzeba robić e, dodatkowych studiów. Wystarczy mieć wykształcenie średnie do aplikacji.
Gdzie takie kursy i szkolenia?
U nas w Płocku można zrobić na licencję pilota turystycznego, można też szkolić się na szybowce i też w Polsce mamy wiele ośrodków, które takie, mm, takie, takie szkolenia organizują, więc nie trzeba...
Czyli Płock daje też szansę na to, żeby się tutaj rozwijać w tej sferze.
Oczywiście, tak, tak, tak. Szczególnie dla młodych ludzi to jest naprawdę dostępne na wyciągnięcie ręki. Wystarczy tutaj przyjść, można polecieć, zobaczyć, czy to się podoba, bo można zacząć od właśnie od lotu zapoznawczego i zacząć latanie u nas.
Czy kobiety są dobrymi pilotami? Jaka, jaka jest e, opinia w środowisku branżowym?
Generalnie ja uważam, że to naprawdę zależy od poszczególnej jednostki i tego, jakie ma predyspozycje i jak bardzo angażuje się w naukę, tak? Bo mm, wydaje mi się, że płeć nie jest wyznacznikiem mm, umiejętności w lotnictwie, bardziej nastawienie się i, i to, jakie cechy, tak, ma poszczególna jednostka.
Nasze tło sprowadza nas do tego, abyś opowiedziała trochę o swojej zabawce, którą się zajmujesz codziennie, która rozwija twoje zainteresowanie.
Mhm. Rozumiem, że chodzi o mój samolot, którym teraz, e, którym latam.
Jasne.
Generalnie szkolenie to mm, podstawowe do licencji pilota turystycznego zrobiłam na samolocie Cessna sto pięćdziesiąt dwa. To jest bardzo popularny samolot do, do właśnie szkolenia e, przyszłych pilotów. No i generalnie też do budowania nalotu. To jest górnopłat jednosilnikowy, e, tłokowy, dwumiejscowy. E, obecnie też na nim buduję nalot, więc... E, czyli zbieram godziny w powietrzu do, do kolejnej licencji pilota zawodowego, która jest, te godziny są po prostu wymagane, e, aby tą licencję uzyskać.
Budujesz nalot, czyli co?
To jest około dwustu godzin. E, tak, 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 tak.
Między jedną a drugą licencją.
Między jedną a drugą licencją. Ostatnio przelaszowałam się, czyli e, zrobiłam nowy typ e, samolotu, uprawnienie do, do latania na nowym typie samolotu. Na Zlinie pięćset dwadzieścia sześć F, to jest samolot czeskiej produkcji, dolnopłat z chowanym podwoziem i kółkiem ogonowym, czyli zupełnie różny od, od mojej Cessny. Generalnie przeszkolenie się ten samolot było dość wymagające, bo sam samolot jest dość trudny w pilotażu.
Dość trudny, czyli czym się różni od łatwego?
Od łatwego. No generalnie mamy tam kółko ogonowe, więc inaczej się na pewno nim ląduje. Też na sterach w powietrzu jest delikatniejszy, jeśli można to, to tak ująć, bardziej wrażliwy i generalnie jest też inny układ e, siedzenia i mało w nim widać, <laughs> szczególnie jak dla mnie.
Czyli bardziej wrażliwy na...
Też zabawną e, rzeczą jest, że po prostu, żeby do niego wsiąść, to nazywamy to rytuałem, ponieważ potrzebuję <laughs> trzech poduszek i maksymalnie fotela do góry, żeby w ogóle dosięgnąć i cokolwiek widzieć podczas, podczas lądowania. Jest to też samolot akrobacyjny, robię na nim teraz akrobację. Ostatnio udało mi się samodzielnie polecieć bez instruktora na, moją, na mój pierwszy lot samodzielny właśnie na akrobację, w którym robiłam korkociągi, pętle, beczki.
Brzmi to przerażająco.
Bardziej to jest przyjemność dla mnie, więc...
Jak dużo kobiet w Polsce lata? Bo to, że na świecie o ponad niewiele pięć procent, to już wiemy. Jak to się, jak to jest w Polsce?
Tak, tak, tak. Mhm. Właśnie czytałam ostatnio badania, że na świecie pięć procent kobiet lata jako piloci zawodowi, czyli w liniach.
Tak. Mhm.
Jeżeli chodzi o Polskę, to najnowsze badania są z tego, co kojarzę, z dwa tysiące osiemnastego roku.
I generalnie niewiele ponad pięćdziesiąt kobiet, na przykład u nas w, w locie pracuje jako, jak, jako, jako piloci.
Piloci.
Więc to jest dość mało, aczkolwiek tak patrząc teraz po różnych ośrodkach szkolenia, widzę, że coraz więcej dziewczyn przekonuje się do tego, żeby latać i po prostu jest nas coraz więcej. Szczególnie u nas w aeroklubie, bo, bo mam tutaj właśnie dużo koleżanek szybowników, szybowniczek i, i pilotów, e, które razem ze mną latają.
A właśnie jak jest w Płocku?
Jest nam też raźniej. E, także tutaj w Płocku faktycznie mamy dużo, dużo kobiet.
A jak oceniasz, e, zapewne się interesujesz tym, jakimi pilotami są kobiety w, na arenie światowej?
Mhm. Na arenie światowej. Generalnie mm, nie, dale, nie musimy daleko patrzeć. Ostatnio mm, mamy mistrzynię Patrycję Pacak w akrobacji szybowcowej i też samolotowej, e, która mierzy się też z, z mężczyznami, tak? Mm, więc ja uważam, że po prostu to jest indywidualna kwestia mm, tego, kto jest jakim pilotem, jakie, jakie ma umiejętności i, i
Czyli tu nie ma, nie ma względu na to, jaka to jest płeć?
nie. Wydaje, ja uważam, że płeć tutaj nie ma znaczenia. Oczywiście kobietom jest trochę trudniej pod tym względem, że mm, nie jesteśmy tak e, od małego przygotowywane do tego, żeby, mm, nie wiem, naprawić jakiś, e, nie wiem, jak nam się coś zepsuje w samochodzie, czy to generalnie do techniki, mechaniki. Ja też tego...
A to też musi, musi kobieta pilot wiedzieć.
Tak, tak, ja też, tak, tak, to ja też tego musiałam się nauczyć, więc na przykład mm, nie miałam takiej możliwości, żeby ktoś mnie tego uczył, więc przychodziłam tutaj na lotnisko i spędzałam czas z mechanikiem, który uczył mnie, tak naprawdę pokazywał, jak wygląda praca przy, przy silniku, przy jakichś tam pracach, które on wykonywał, więc tak naprawdę mu pomagałam. Przez to też się dużo nauczyłam tego i oswoiłam się z tym zagadnieniem, więc to nie jest do, to nie jest, to jest do przebrnięcia, tak? Tylko wystarczy odpowiednie chęci i też nauka, tak? Bo to...
Małgosiu, jakie trzeba mieć predyspozycje? Bo z jednej strony jesteś wrażliwa jak gołąb, artysta, dusza, muzyka. Z drugiej strony mówisz o tym, że spędzałaś z mechanikiem bardzo dużo czasu, żeby nauczyć się naprawiania sprzętów mechanicznych, to takie już stricte typowo męskie, wydawałoby się. Jakie trzeba mieć predyspozycje, żeby no, chcieć rozwijać takie pasje?
Mhm. Jeśli chodzi o cechy osobowości, ja bym na pewno mm, tutaj podkreśliła, że trzeba być pewnym siebie. Trzeba potrafić podejmować trudne decyzje, na przykład
Jesteś młoda bardzo i ty już to potrafisz.
Na przykład podczas lotu, jeżeli mamy, nie wiem, pogoda nam się, pogorszą się warunki pogodowe, musimy potrafić podjąć decyzję o wylądowaniu na, na lotnisku zapasowym, a nie brnięciu na przykład, a nie dalej, tak? Bo to generalnie trzeba takie, takie aspekty brać pod uwagę. Także wydaje mi się, że umiejętność podejmowania decyzji, pewność siebie, Też współpraca z innymi, z innymi pilotami wydaje mi się odpowiednie. A jeżeli chodzi o takie stricte wymagania do, do uzyskania już licencji, to trochę takiej wiedzy z matematyki, z fizyki, to, bo to generalnie to są zasady lotu, tak? Więc um, przed, przed praktyką lotniczą i tak trzeba będzie zdać egzaminy w, w Urzędzie Lotnictwa Cywilnego, które, mm, które obejmują zakresy właśnie zasad lotu, czyli to jest fizyka.
Czy to są trudne egzaminy?
Dość trudne, tak, dość trudne. Z każdego przedmiotu jest ich, o ile pamiętam, dziewięć. Trzeba mieć minimum siedemdziesiąt pięć procent, żeby, żeby zdać. No i generalnie to są tematy takie jak meteorologia, to są zasady lotu, wiedza o człowieku, czyli, e, czyli trochę zakrawa o biologię, prawo lotnicze, procedury operacyjne, łączność. E, mhm.
I czy, te, czy te, ta, tą wiedzę trzeba posiąść już na wstępie?
Mhm. Tak, tak. Generalnie to od początku mm, przystąpienie do kursu polega na tym, że siedzimy na wykładach, mamy teorię, zajęcia teoretyczne. Po zajęciach teoretycznych musimy przystąpić do, mm, do egzaminu w Urzędzie Lotnictwa Cywilnego, czyli zdać te dziewięć przedmiotów na minimum siedemdziesiąt pięć procent. Potem rozpoczynamy praktykę. Jeżeli chodzi o tą pierwszą licencję, czyli pilota turystycznego, to jest czterdzieści pięć godzin minim, w powietrzu spędzonych, minimum czterdzieści pięć godzin, oczywiście może być więcej.
I czy trzeba mieć już swój samolot, czy można wynajmować?
Nie, nie, nie. On jest, on jest wynajmowany tutaj, e, płaci się za godzinę lotu, a samolot jest ośrodka, tak? Mhm. Wypożyczany z ośrodka. No i potem zdaje się egzamin praktyczny i uzyskuje się licencję. Trzeba też wspomnieć o badaniach lotniczo-lekarskich, bo pilot generalnie mm, musi mieć ważne badania lotniczo-lekarskie. Na szybowce i na licencję pilota e, turystycznego wystarczy druga klasa badań medycznych.
Czy miałaś jakąś taką sytuację, która zachwiała twoją chęcią realizowania swojego planu związaną z lataniem?
To jest trudne pytanie. Generalnie zazwyczaj jak coś po prostu nie wychodziło, nie wiem, czy któreś lądowanie mi nie wyszło, to miałam takie, nie no, to już po prostu nie, to chyba, to chyba, nie, to chyba już nie wyjdzie.
Nie wyjdzie.
Aczkolwiek zawsze starałam się podchodzić do tego na trzeźwo, mm, z zimną głową, żeby przeanalizować to, co mi nie wychodzi i z każdym kolejnym lotem starać się mm, te błędy, które popełniłam, poprawiać. Bo to, to, to nie polega na tym, że wsiadam do samolotu i, i nie wiem, myślę sobie o obłokach, tylko też staram się skupić, to skupienie to na pewno, ale jakby z każdym lotem staram się coraz więcej od siebie wymagać i Podejmować jakieś nowe wyzwania.
Skupić. Czyli dbasz o progres.
Staram się.
A czy te lot, godziny, które musisz wylatać, czy one są samodzielne, czy już, czy, czy zawsze z, z jakimś instruktorem, z jakimś pilotem?
Mhm. Jeżeli uzyskamy już licencję, to generalnie ona uprawnia nas do tego, żeby latać samodzielnie, jako pilot dowódca. Czyli ja nie muszę latać z instruktorem. Mogę zabrać pasażera na przykład. Ale w trakcie szkolenia generalnie większość um, godzin, które mamy do wylatania, jest z instruktorem. Jest też parę samodzielnie, około chyba dziesięciu w tej pierwszej licencji.
Czy chętnie z tobą latają twoi członkowie rodziny?
Tak, ostatnio zabrałam e, na lot mamę, poleciałyśmy sobie do Torunia, e, zostawiliśmy samolot, przyszliśmy zjeść obiad i wróciłyśmy z powrotem.
Czyli miałyście swój wspólny czas.
<laughs> Tak, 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 aczkolwiek uciekałyśmy przed deszczem, więc <laughs> ja trochę się stresowałam, moja mama za to była bardzo wyluzowana i także, także się dobrze bawiła, tak.
Czyli się dobrze bawiła. E, wróćmy do ciebie. Co teraz planujesz w związku z tym, że jesteś w tym momencie tu i teraz? Jak, e, jak planujesz swój rozwój tego, aby być pilotem rejsowym?
Mhm. Generalnie będę starała się w następnym sezonie mm, polatać trochę na szybowcach, bo w tym sezonie szybowcowy tak, bo nie mamy po prostu pogód takich, które odpowiadają.
Bo sezon już się zakończył,
A jeśli chodzi o sezon samolotowy, to my cały czas latamy. Nawet zimą, jeżeli teraz nawet we wiosnę nie pada yy, i są odpowiednie warunki do wykonywania lotów z widocznością, to oczywiście latamy. Więc teraz aktualnie jestem na takim etapie, że przygotowuję się do matury yy, i, stara- i buduję nalot do mojej następnej licencji. W tym roku też zamierzam zdać lotniczy angielski, jeśli, mm, jeśli mi czas pozwoli, jeśli, się, jeśli dam radę. A w następnym mam nadzieję już e, zdać taką trudną teorię do właśnie do tego, mm, do licencji pilota liniowego.
czyli generalnie rzecz biorąc bliska perspektywa.
Mam nadzieję, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to, to mam nadzieję, że blisko, już niedaleko.
Matura, a po maturze jakie studia?
Mhm. Po maturze e, myślałam coś niezwiązanego z lotnictwem, bo jednak ja chcę pójść drogą robienia mm, dalszych szkoleń w ośrodkach prywatnych, więc myślałam, żeby studiować coś e, związanego mm, z językami, którymi się interesuję.
Czyli e, tak naprawdę twój...
To będzie zbieżne zupełnie, aczkolwiek mam nadzieję, że uda mi się to połączyć.
Super. A czego byś sobie życzyła, biorąc pod uwagę tą twoją niedaleką przyszłość i realizację planu?
Czego bym sobie życzyła? Wytrwałości i na pewno bycia konsekwentną.
Małgosiu, zatem ci życzę tego z całego serca, obyś zrealizowała swój plan, oby ci zawsze towarzyszyło w tym wszystkim szczęście, a konsekwencja to tylko dodatek, który będzie płynął z tego. Dziękuję ci bardzo za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu bardzo za dzisiejsze spotkanie, za czas poświęcony. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Imperium Kobiet.